Yo, witam was tutaj Creep Hunter, a to jest trzecia część projektu Super Mario Bros. I dobra, no więc dzisiaj robimy znak zapytania nad Mariem i zielonego grzybka. No i jako że SKKF z okazji tam chyba 200 tysięcy widzów, gratuluję mu za takie osiągnięcie, organizuje konkurs i chciałem od razu powiedzieć tutaj o tym konkursie. Konkurs o tematyce, dlaczego chciałem się dostać na kwadratową masakrę. Oj, o właśnie. No więc, mam wytłumaczyć, czyli na kwadratową masakrze, co bym robił? Na pewno bym jakąś serię stamtąd nagrał i chciałbym na pewno tam robić jakieś pomniki, jakbym mógł, to zrobiłbym sobie jakąś farmę owieczek. Farbę też bym jakąś tam ogarnął może. No i chwilkę muszę policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. No i myślę, że fajnie by było, gdy tak upiększyć kwadratową masakrę o Pokemony. Myślę, że pomysł wydawałby się ok. Raz, dwa, trzy, oj, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No prawie trafiłem. Tak więc mam nadzieję, że się uda na tej kwadratowej masakrze, że jednak może się tam dostanę, może mi się uda wygrać konkurs. Nie obraziłbym się <laughs> osobiście. Dobra. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Na kwadratowej masakrze na pewno jakiegoś wyrąbanego domu bym nie zrobił, bo nie umiem, ale chciałbym no robić te Pokemony, tak jak już mówiłem. Tak, takie oto Pokemony jakby się udało zrobić, by było naprawdę zarąbiście. Też tam bym musiał robić pionowo, nie poziomo, bo tam, jak wiadomo, jest ten plugin i tam nie wolno robić chyba tych takich, no, jak to się nazywa? Takich, no, nie wolno wykraczać poza teren, o, dokładnie. No i chyba tyle, co mogę powiedzieć o tym konkursie. Teraz muszę zmniejszyć tę ziemię, żeby było ładnie wyglądało. Dobra, oj, pies bije ogonem o drzwi, hehehe. Dobra. No i ta kwadratowa masakra, no to jak już mówiłem, no. 8, 9, 10, 11 chyba. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Super. No i dobra. Oj. Robię z bloku złota, ponieważ te znaki zapytania się świecą, jak są niezbite, tak to mogę nazwać. No, czyli takie, no. No z glowstone'u nie zrobię, bo bardzo brzydko wygląda, już próbowałem. Jest bez kitu brzydko.
Będzie tak i tak. I teraz będzie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobra, czyli tutaj mogę tak zrobić. I teraz tak. Albo chciałem na tą kwadratową masakrę. Ja! Okej. Muszę iść z tamtej strony, żebym ze złej strony nie zrobił. Dobra. Tak więc tutaj już mamy. Teraz robimy tak. Oj. O Jezu, co tam się dzieje, Matko Boska. Nie wiem, żadnego remontu nie mam ani nic. Oj, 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 co się źle, co się źle, co się źle, co się... A nie, dobrze. <laughs> Nie, muszę to zmniejszyć, bo mi przeszkadza na moim projekcie i się mylę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, teraz robimy sobie... Oj, nie to. Tak i tak. Dobra. O, po co tam to niszczyłem? Dobra. Znak zapytania bardzo prosty. Od razu mogę powiedzieć. Miałem małe problemy z wymiarami tutaj, jak zmieścić, ale to chyba jakieś specjalnie trudne nie było. Znaczy okazało się, że nie było trudne. Więc oks. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. Oj. Jest tak. I teraz. Pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak do końca tutaj. No, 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 no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, teraz jest dobrze. No. Czyli teraz tak i tak, i tak, i tak. I. No, to teraz zacznę sobie raz, dwa. Raz, dobra, super. Zrobimy sobie tak. Ops, stopera nie włączyłem. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. No dobra, chyba przeżyjemy i się zmieścimy w tym czasie. Oj, <laughs> nie udało się. Dobra, zapomniałem o tej części. To wyglądało dość brzydko. Dobra, teraz, no, teraz jest ok. W miarę przypomina chyba znak zapytania. Dobra, i teraz trzeba wypełnić złotym kolorem. Znowu będziemy śpiewać Choć pomaluj mój świat. Jak na poprzednim filmiku.
Dobra. Niespodzianka, jakby ktoś tak chciał wiedzieć, pojawi się już niedługo, może nawet za tydzień. Nie będzie to nawet Minecraft, nie będzie to gra, w którą dotychczas grałem na moim kanale. Będzie coś nowego. Coś nowego, nowa seria można powiedzieć. Dobra. Tak więc oto, tak wygląda nasz znak zapytania. Teraz robimy jeszcze jeden obok już taki zbity. Prawda, Mario jest tu. Nie za wysoko zrobiłem. Nie, Mario doskoczy. Dobra. Okej, czyli teraz jeszcze zrobimy to podobnie. Tyle, że już zbity, czyli będzie zakolorowany cały na brązowy kolor. Będzie pyk, pyk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oj. Szkoda, że się noc robi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No, no. Tu, no. Oj. Żem się rozpędził. O, jest, dobra. Czyli teraz na brązowy kolor. To sobie odłożymy, bierzemy brązowy. Super. No dobra, trafiłem. I lecimy cały brązowy kolor. No, cały brązowy. I to będzie już koniec, jeżeli mi się uda zrobić, to już będzie koniec naszego projektu. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten projekt i podoba nadal i że będziecie robić to na swoim świecie, żeby go w miarę tak fajnie upiększyć. Ja bym mógł go zrobić nawet na kwadratowej masakrze, jakbym się dostał, to by było naprawdę fajne. Taki Mario Bros, który czuwa nad graczami kwadratowej masakry. Ale romantyczny zachód słońca. Nice. Dobra. Okej. Oj. Nienawidzę robić tak ciemno. Ledwo co widzę tą brązową wełnę. No ale cóż, taki oto urok Minecrafta. Noż! Kurde, jak ja nie lubię zlatywać. Ok, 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 ok. Dobra, ale bita zapodałem.
Dobra. Czyli tutaj mamy już tą zbitą, o nie widać nawet tutaj góry. Mamy już zbitego tego. Co prawda on jest dalej od Maria, ale nieważne. O, jeszcze tylko tutaj. Nie zauważyłem tego, bo tam noc to nie widać. Dobra. Tak więc teraz zaczynamy robić grzybka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Szybko. Raz. I... Oj! Czemu mi się nie wcisnął? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pyk, pyk. Co jest? No dobra. Będzie raz, dwa, trzy. I raz, raz, dwa, trzy. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Wydaje mi się, że to jest niżej. Zaraz zobaczymy. O, i tak to muszę połączyć teraz to. A nie, dobrze jest. Subcio, subcio. Biały kolorek. O, w końcu coś widocznego. W końcu. Tak. Jeszcze jedna linijka. Tak. Biało. A teraz będziemy robić oczy. Raz, dwa, trzy. Oczko. Raz, dwa, oczko. Raz, dwa, trzy. I nie ma oczka. Ej, co ja złotym kolorem? A, i ten, co ja mówiłem w poprzednim odcinku, kupa, to nie jest kupa, tylko kupa, przez dwa O. Tak, to jest tak, on się tak nazywa, o, dobra. Teraz lecimy pyk, pyk, pyk. I. Oj, coś źle. Tego ma nie być, tylko to ma być tutaj. I... Tak, i nie, ja bym najchętniej poczekał na dzień, no ale... Dobra. Jeden. Teraz będzie chyba sześć. Raz, dwa, trzy. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I z drugiej mańki lecimy. Pyk, pyk. Oj, pyk. Pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa. Będzie chyba pyk, pyk, pyk. I teraz tutaj tak samo. Raz, dwa, trzy. Coś mi Minecraft laguje chyba. Tak, z tego co widzę, to mi tak troszku, troszku. Pyk, pyk. I teraz będzie pyk, pyk.
Super, super, super. O, dobra, i lecimy zieloną wełną. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. I pyk, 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 pyk. No, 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 no. Dobra. Tak. Tak jak teraz to robię, to wydaje mi się, jakby to piorun, że jak piorun wygląda. Przepraszam. Przepraszam. Ej, co jest? Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? A. Jeszcze muszę tutaj zrobić tak. I tu zrobić. Raz, raz, dwa. O tak, raz, dwa, trzy, cztery. Chyba dobrze zrobiłem, a nie jeszcze tylko to i to. Aha, nie no, dobra, spoko. <laughs> Troszkę mi tutaj zapomniało się. O, dobra, fajnie. Teraz białym kolorsem lecimy. Będziemy kończyć w nocy chyba, coś czuję. Dobra. Dobra, trzeba dzidę wyrwać, przecież mnie tu czas goni. A ja tak se gadam i gadam. Ok. Tu, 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 tu i tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Oks. Dobra. Teraz tak. Tak. Dobra, super, mamy projekt skończony. I wygląda on... O tak. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mi się naprawdę podoba, jest dla mnie super. Tak więc ja kończę. Jestem Creep Hunter. Oj, F6 naciskałem. Ja jestem Creep Hunter. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Żegnam się z wami. Cześć!